Rozbity i odrodzony to porywająca opowieść o miłości, zdradzie i odporności. Życie Alexa Cartera, które wydawało się idealne, rozsypuje się, gdy odkrywa wieloletni romans swojej żony Laury. Zdeterminowany, by chronić swoje dzieci i odzyskać swoje życie, Alex wyrusza w drogę zemsty, mierząc się z gorzkimi walkami o opiekę i emocjonalnym chaosem. Ale właśnie gdy zaczyna wszystko odbudowywać, dochodzi do niewy tragedii, zmuszając Alexa do stawienia czoła ostatecznej próbie siły. Ta pełna emocji historia bada kruchość zaufania, głębię ludzkiego cierpienia i trwałą siłę miłości, nawet w obliczu nieodwracalnej straty. Poranek zaczął się jak każdy inny. Buczenie ekspresu do kawy wypełniało kuchnię, gdy gorączkowo pakowałem drugie śniadania dla dzieci. Laura weszła do pomieszczenia z lekkością i gracją, jak zwykle nienagannie ubrana. Jej perfumy unosiły się w powietrzu, mieszanka cytrusów i jakiegoś kwiatowego zapachu, którego nie potrafiłem nazwać. Pocałowała mnie w policzek bezwiednie, już skupiona na swoim telefonie. Ważne spotkanie? Zapytałem, patrząc, jak stuka w ekran. Pokiwała głową, nie podnosząc wzroku. Tak, prezentacja dla klienta. Prawdopodobnie wrócę późno, więc nie czekaj na mnie. To nie było nic niezwykłego. Praca Laury w agencji marketingowej pochłaniała ją bez reszty. Zawsze podziwiałem jej ambicje, jej zdolność do żonglowania obowiązkami zawodowymi i rodzinnymi jak rasowa zawodniczka. Ale ostatnio coś zaczęło mi nie pasować, subtelne zmiany, których nie potrafiłem uchwycić. Rzadziej się śmiała, była bardziej rozdrażniona i zdystansowana, nawet gdy siedziała tuż obok mnie. Zrzucałem to na stres. Byliśmy 12 lat po ślubie, wychowywaliśmy dwoje dzieci, łączyliśmy wymagające kariery. Kto w takiej sytuacji nie byłby przemęczony? Tego samego dnia, gdy sprzątałem jej samochód, zadanie, które przejąłem, by dać jej wolny weekend, znalazłem to, paragon. Świeży, starannie złożony i schowany w konsoli, jakby tam należał. Od razu przykuł moją uwagę. Nazwa jubilera widniała u góry, a data, sprzed kilku tygodni, rzuciła się w oczy. Laura nie wspominała, że kupowała biżuterię, a już na pewno nie za taką kwotę. Rozłożyłem papier, a moje tętno przyspieszyło. Nazwisko odbiorcy nie było jej. Ani moje. Dezorientacja szybko przerodziła się w uczucie zapadania się. Próbowałem to sobie wytłumaczyć. Może to prezent dla współpracownika albo kogoś z rodziny? Ale w głębi duszy wiedziałem, że to nie było niewinne.
Nie skonfrontowałem się z nią tego wieczoru. Zamiast tego pozwoliłem, by pytania krążyły w mojej głowie, każda myśl ciemniejsza od poprzedniej. Dla kogo był ten paragon? Dlaczego mi o nim nie powiedziała? Czy miało to związek z wieczorami, kiedy rzekomo zostawała dłużej w pracy? Przez następne dni chodziłem w zamgleniu podejrzeń i zwątpienia. Przejrzałem nasze wspólne konto bankowe i wyciągi z karty kredytowej, szukając wskazówek. Ale Laura była ostrożna, zbyt ostrożna. Jej usprawiedliwienia nieobecności były bezbłędne, jej historie spójne. Jeśli coś ukrywała, nie robiła tego w oczywisty sposób. Pewnej nocy, gdy dzieci już spały, a Laura poszła wcześnie do łóżka, podjąłem decyzję o wynajęciu prywatnego detektywa. Czułem się z tym dziwnie, jak bohater taniego thrillera, ale nie mogłem pozbyć się przeczucia, że coś jest bardzo nie tak. Detektyw nazywał się Greg, mężczyzna w średnim wieku z konkretnym podejściem i grubym portfolio spraw podobnych do mojej. Niewierni małżonkowie to nasz chleb powszedni, powiedział, gdy siedzieliśmy w jego ciasnym biurze. Ludzie myślą, że zacierają ślady, ale zawsze w końcu popełniają błąd. Podałem mu paragon i listę dat, kiedy Laura opracowała po godzinach lub jeździła na konferencję. Pokiwał głową, robiąc notatki. Daj mi kilka tygodni. Dowiem się, co się dzieje. Czekanie było udręką. Za każdym razem, gdy Laura wychodziła z domu, zastanawiałem się, czy nie spotyka się z kimś innym. Za każdym razem, gdy się do mnie uśmiechała, kwestionowałem szczerość jej uśmiechu. Nasze rozmowy stawały się sztywne, a cisza między nami głośniejsza niż kiedykolwiek. Czułem się, jakbym mieszkał w domu nieznajomej. Aż w końcu Greg zadzwonił. Mam coś, powiedział. Jego głos był spokojny, ale wyczuwałem ciężar pod powierzchnią. Lepiej, żebyś przyszedł. Dowody były druzgocące. Zdjęcia, daty, szczegółowy raport, wszystko jasno przedstawiało prawdę. Laura miała romans z Mikiem, współpracownikiem, którego poznałem kiedyś na firmowym grillu. To nie był przelotny flirt, ich związek był zaplanowany, skrupulatny. Weekendowe wypady pod przykrywką wyjazdów służbowych, kolacje opłacane firmową kartą, potajemne spotkania w hotelach. Greg przesunął przez biurko kopertę. To wszystko, czego potrzebujesz. Wpatrywałem się w zdjęcia. Laura i Mike, trzymający się za ręce przed restauracją. Laura, śmiejąca się, oparta o niego w parku. To było surrealistyczne, jakby oglądać czyjeś inne życie rozpadające się na kawałki. Ale to nie było cudze życie, to było moje.
Greg chyba wyczuł mój szok. Nie musisz teraz podejmować decyzji, powiedział. Daj sobie czas. Czas. Brzmiało to jak iluzja. Wróciłem do domu jak we śnie, koperta leżała ciężko na siedzeniu pasażera. Gdy wjeżdżałem na podjazd, mój szok zmienił się w kipiącą złość. Tej nocy skonfrontowałem się z nią. Jak minął dzień? Zapytałem, gdy siedzieliśmy przy stole razem z dziećmi. Pracowity, odpowiedziała lekko. Twój? Pełen wydarzeń. Poczekałem, aż dzieci skończą jeść i pójdą do swoich pokoi. Kiedy zostaliśmy sami, położyłem kopertę na stole między nami. Na twarzy Laury pojawiło się najpierw zdezorientowanie, a potem strach. Jej dłonie drżały, gdy przeglądała zdjęcia. Ja zaczęła, ale przerwałem jej. Nie okłamuj mnie. Już nigdy. Jej maska opadła. Przyznała się do romansu, ale jej tłumaczenie było jak policzek w twarz. Winiła monotonię naszego małżeństwa, moje długie godziny w pracy, potrzebę czegoś więcej. Nie rozumiesz, mówiła przez łzy. Kocham cię, Alex, ale tego potrzebowałam. Chciałam znów poczuć, że żyję. Wpatrywałem się w nią, kobietę, z którą zbudowałem życie, i czułem tylko pogardę. Tego potrzebowałaś? Spytałem zimno. Zniszczyłaś wszystko, co zbudowaliśmy, bo ci się nudziło? Sięgnęła po moją rękę, ale się cofnąłem. Mogę to naprawić, błagała. Możemy to naprawić razem. Ale wiedziałem, że nic już nie da się naprawić. Nie teraz. Nie nigdy. Dni po naszej rozmowie były rozmazane. Laura przeniosła się do siostry, a ja próbowałem przetrawić to, co się stało. Dom bez niej był pusty, ale jednocześnie oddychał lżej. Nasze dzieci, Emma i Ben, wyczuwały, że coś jest nie tak, ale nie byłem jeszcze gotowy im tego wyjaśniać. Jak powiedzieć dzieciom, że ich matka zdradziła rodzinę? Noce były najgorsze. Leżąc samotnie w łóżku, odtwarzałem w głowie ostatnie 12 lat naszego małżeństwa, analizując każdą chwilę, szukając znaków, które mogłem przeoczyć. Czy one tam były przez cały czas? Czy może Laura po prostu zmieniła się w którymś momencie? W mojej głowie szalały gniew i smutek, ale powoli zaczęło pojawiać się inne uczucie, determinacja. Jeśli Laura myślała, że może zniszczyć naszą rodzinę i odejść bez konsekwencji, to się grubo myliła. Zacząłem od działań praktycznych. Koperta, którą dał mi Greg, stała się moim planem działania. Zebrałem zdjęcia, godziny, raporty wydatków i umieściłem je w segregatorze.
Nie chciałem tylko zakończyć małżeństwa, chciałem, by Laura poniosła pełne konsekwencje swoich decyzji. Następnym krokiem było znalezienie prawnika. Greg polecił mi Jennifer Pratt, konkretną, bezkompromisową adwokatkę, znaną z prowadzenia trudnych spraw rozwodowych. Jej biuro było nowoczesne, eleganckie, zupełne przeciwieństwo ciasnego pokoju Grige. Jennifer przywitała mnie zdecydowanym uściskiem dłoni. Przejrzałam dowody, powiedziała, wskazując na segregator, który przesłałem przed spotkaniem. Masz mocny materiał na wyłączną opiekę i korzystny podział majątku. Przedstawiła mi plan, pozew rozwodowy z powodu zdrady, przedstawienie dowodów, by zachować dom i główną opiekę nad dziećmi, oraz twarde negocjacje dla ochrony mojej stabilności finansowej. Zdrada wpływa nie tylko na rozwód, wyjaśniła Jennifer. Podważa jej wiarygodność w sądzie, szczególnie jeśli udowodnimy, że miało to wpływ na dobro dzieci. Jej słowa były balsamem na moje poranione ego. Po raz pierwszy od odkrycia romansu poczułem, że mam kontrolę. Tymczasem Laura rozpoczęła własną kampanię. Wysyłała wiadomości, e-maile, a nawet zostawiała odręczne listy, wszystkie przepełnione przeprosinami i obietnicami. Popełniłam błąd, napisała w jednym z maili. Byłam zagubiona, ale teraz rozumiem, co zrobiłam. Proszę, Alex, nie pozwól, żeby to nas zniszczyło. Jej błagania nie poruszyły mnie. Wręcz przeciwnie, tylko utwierdzały mnie w decyzji. Za każdym razem, gdy czytałem jej słowa, widziałem te zdjęcia, jej dłoń w dłoni Mike'a, jej uśmiech nie dla mnie. To nie był błąd. To był wybór. Podejmowany raz za razem. Dzieci stały się moim priorytetem. Emma, 12 lat, i Ben, 9, zasługiwali na stabilność, a ja byłem zdeterminowany im ją zapewnić. Starałem się utrzymać codzienność jak najbardziej normalną, odwożenie do szkoły, treningi piłki, bajki na dobranoc, ale pytania były nieuniknione. Gdzie jest mama? Zapytała któregoś wieczoru Emma, zmartwiona. Mieszka chwilowo u cioci Claire, odpowiedziałem ostrożnie. Pracujemy nad pewnymi sprawami. Czy się rozwodzicie? Wypalił Ben. Zamarłem. Podsłuchali więcej, niż przypuszczałem. Posłuchajcie, powiedziałem, klękając między nimi. Mama i ja staramy się podjąć najlepsze decyzje dla wszystkich. Ale niezależnie od tego, co się wydarzy, oboje bardzo was kochamy. Emma skinęła głową, ale w jej oczach pojawiły się łzy. Ben objął mnie mocno, jego małe ciało drżało. Serce mi pękało, widząc ich cierpienie, które wynikało z czegoś, czego nie potrafili zrozumieć. Pewnego wieczoru Laura niespodziewanie pojawiła się pod domem. Nie zadzwoniła wcześniej. Jej widok na werandzie mnie zaskoczył. Była roztrzęsiona, z podkrążonymi oczami i rozczochranymi włosami, daleko od swojej zwyczajowej elegancji. Muszę z tobą porozmawiać, powiedziała.
Zawahałem się, ale wpuściłem ją do środka. Dzieci były u przyjaciół, więc mogliśmy rozmawiać otwarcie. Przepraszam, zaczęła, głos jej drżał. Wiem, że cię zraniłam, Alex, ale chcę to naprawić. Chcę, żebyśmy znów byli rodziną. Oparłem się o blat w kuchni, skrzyżowałem ramiona. Chcesz to naprawić? Po wszystkim, co zrobiłaś? Nie myślałam racjonalnie, mówiła przez łzy. Byłam zagubiona, a Mike, on był tylko odskocznią. Nic dla mnie nie znaczył. Jej słowa wzbudziły we mnie wściekłość. Nic dla ciebie nie znaczył? Rzuciłaś 12-letnie małżeństwo i zraniłaś nasze dzieci dla czegoś, co nic nie znaczyło? Zadrżała, ale nie ustępowała. Proszę, Alex. Kocham cię. Wiem, że popełniłam błędy, ale zrobię wszystko, by to naprawić. Wpatrywałem się w nią, czując ciężar jej zdrady. Część mnie chciała wierzyć, że da się coś odbudować. Ale inna część, ta, która przez noce odtwarzała jej kłamstwa, już wiedziała. Tego nie da się cofnąć, powiedziałem. To nie było potknięcie. To był wybór. Świadomy i powtarzany. Sięgnęła po moją dłoń, ale cofnąłem się. Złożyłem już pozew o rozwód, dodałem. Nie zamierzam tego naprawiać. Na jej twarzy pojawił się ból, a potem osunęła się na krzesło. Proszę, nie rób tego, wyszeptała. Ale moja decyzja była podjęta. Laura dokonała swoich wyborów. Teraz ja dokonywałem swoich. Tamtej nocy, siedząc samotnie w cichym domu, czułem mieszankę emocji, smutek po tym, co straciliśmy, gniew z powodu tego, co zrobiła, i ulgę, że wreszcie przejąłem kontrolę. Nie wiedziałem, co przyniesie przyszłość, ale byłem pewien jednego: nie pozwolę, żeby zdrada Laury zdefiniowała mnie ani moją rodzinę. Proces rozwodowy rozpoczął się z gracją porównywalną do zderzenia samochodów. Skrucha Laury szybko przerodziła się w opór, gdy zorientowała się, że nie zamierzam jej wybaczyć. Jej obietnice, że zrobi wszystko, co trzeba, zamieniły się w skrywaną wrogość, gdy przeszliśmy do spraw formalnych. To, co zaczęło się od łez, zamieniło się w gorzkie spory o majątek, opiekę i wszystko pomiędzy. Moja prawniczka, Jennifer, pozostała moją podporą. Za każdym razem, gdy prawnik Laury stawiał opór, Jennifer odpowiadała twardo. Ona może walczyć, powiedziała podczas jednej z naszych późnowieczornych narad, ale nie ma żadnej przewagi. Zachowaj spokój i zaufaj procesowi. Zachować spokój było jednak łatwiej powiedzieć niż zrobić. Laura nie ograniczała się do walki w sądzie. Próbowała wykorzystać nasze dzieci przeciwko mnie, zaszczepiając im w głowach wątpliwości co do moich decyzji. Tata nie chce tego naprawić, powiedziała pewnego wieczoru Emma, głos jej drżał.
Mama mówi, że już się poddałeś. Kosztowało mnie wiele, by powstrzymać frustrację. Emma, mama i ja mamy różne zdania na temat tego, co jest dla nas wszystkich najlepsze. Ale obiecuję ci, że wszystko, co robię, robię z myślą o tobie i Benie. Nigdy nie zrezygnuję z naszej rodziny, bez względu na to, jak będzie wyglądać. Emma przytaknęła, ale w jej oczach wciąż tliło się zwątpienie. Ben natomiast był bardziej bezpośredni. Mama mówi, że jesteś dla niej niemiły, powiedział któregoś wieczoru, gdy pomagałem mu w zadaniu domowym. To prawda, tato? Nie, synku, odpowiedziałem łagodnie. Nie jestem dla niej niemiły i przykro mi, że tak to odbiera. Czasem ludzie mówią różne rzeczy, kiedy są zdenerwowani, ale to nie znaczy, że są prawdziwe. Punkt kulminacyjny nadszedł podczas obowiązkowej mediacji sądowej. Laura i ja siedzieliśmy naprzeciwko siebie w sterylnym pokoju konferencyjnym, otoczeni przez naszych prawników. Mediatorka, konkretna kobieta w okularach zsuniętych na koniec nosa, prowadziła nas przez proces. Jesteśmy tutaj, aby znaleźć wspólny język, powiedziała. Zacznijmy od ustaleń dotyczących opieki nad dziećmi. Laura natychmiast przeszła do ataku, zarzucając mi, że jestem zbyt surowy wobec dzieci i że to ona lepiej potrafi stworzyć im ciepłe i wspierające środowisko. Jennifer odpowiedziała konkretnie, przedstawiając dowody nieobecności Laury, jej romansu i niestabilności, jaką wprowadziła w życie naszych dzieci. To było wyczerpujące, siedzieć tam i słuchać, jak Laura przedstawia mnie jako zimnego i bezuczuciowego ojca. Ale najbardziej bolało to, że odmawiała wzięcia odpowiedzialności za sytuację, którą sama stworzyła. W jej wersji wydarzeń romans był objawem rozpadającego się małżeństwa, nie jego przyczyną. Nie szukałabym gdzie indziej, gdyby Alex był bardziej obecny, powiedziała w pewnym momencie, tonem pełnym starannie dobranych emocji. Zacisnąłem pięści pod stołem, tłumiąc potrzebę, by jej odpowiedzieć. Jennifer mówiła za mnie, skutecznie obalając każdy argument. Pod koniec spotkania mediatorka zarekomendowała ustalenia dotyczące opieki, które zdecydowanie faworyzowały mnie. Pomimo batalii sądowych, życie musiało toczyć się dalej. Całą energię skierowałem na bycie ojcem. Chciałem, by Emma i Ben czuli się bezpieczni i kochani, niezależnie od chaosu wokół nich. Ustaliliśmy nowe rutyny, pizza w piątkowe wieczory, mecze piłkarskie w soboty, maratony filmowe w niedzielę. To nie było życie, które mieliśmy wcześniej, ale było nasze. I chciałem, by było dobre. Laura, tymczasem, miała trudności z przystosowaniem się. Jej związek z Mikiem rozpadł się pod presją rozwodu. Według wspólnych znajomych, Mike zniknął w momencie, gdy wszystko zaczęło się komplikować. Laura przeprowadziła się do małego mieszkania i dzieliła swój czas między pracę a ograniczone wizyty z dziećmi. Pewnego wieczoru, gdy odwoziłem Emmę i Benę do jej mieszkania, Laura poprosiła mnie, żebym został na chwilę.
Alex, powiedziała cicho, wiem, że popełniłam błędy, ale czy nie moglibyśmy spróbować jeszcze raz? Dla dzieci? Wpatrywałem się w nią, oszołomiony jej bezczelnością. Spróbować jeszcze raz. Powtórzyłem. Myślisz, że możemy po prostu cofnąć wszystko, co się wydarzyło? Opuściła wzrok, jej twarz była maską żalu. Po prostu chcę odzyskać moją rodzinę. Miałaś rodzinę, Laura, powiedziałem chłodno. To ty z niej zrezygnowałaś. W jej oczach pojawiły się łzy, ale nie zostałem, by patrzeć, jak spływają. Przytuliłem dzieci, życzyłem im dobrej nocy i odjechałem. Rozwód został sfinalizowany 6 miesięcy później. Został mi przyznany dom, główna opieka nad dziećmi i spokój ducha, że zrobiłem wszystko, by chronić swoją rodzinę. Laura otrzymała uczciwe, ale znacznie mniejsze niż oczekiwała, rozliczenie. Jej próby manipulowania dziećmi obróciły się przeciwko niej, sąd przejrzał jej zamiary i orzekł na moją korzyść. W dniu podpisania dokumentów zabrałem Emmę i Benę do ich ulubionego baru mlecznego na koktajle. Nie do końca rozumieli wagę tego dnia, ale ja tak. To był koniec jednego rozdziału i początek nowego. Patrząc, jak śmieją się nad czekoladowymi koktajlami z bitą śmietaną, poczułem ulgę, której nie znałem od miesięcy. Zdrada Laury coś we mnie złamała, ale mnie nie zniszczyła. Wciąż miałem swoje dzieci, swój dom i siłę, by zacząć od nowa. Tej nocy, gdy kładłem Emmę i Benę do łóżka, Emma spojrzała na mnie szeroko otwartymi oczami. Czy wszystko będzie dobrze, tato? Zapytała. Uśmiechnąłem się i pocałowałem ją w czoło. Tak, kochanie. Wszystko będzie dobrze. Życie po rozwodzie weszło w nowy rytm. Nie było idealne, ale było nasze. Dzieci przystosowały się lepiej, niż się spodziewałem, a ich śmiech znów zaczął wypełniać dom. Dni mijały na pracy, treningach piłkarskich i bajkach na dobranoc. Wkładałem całe serce w to, by być najlepszym ojcem, jakim mogłem. Wizyty Laury z dziećmi pozostały poprawne, ale chłodne. Próbowała nawiązać z nimi kontakt, ale jej relacje z nimi były napięte. Emma, kiedyś bardzo bliska matce, teraz trzymała ją na dystans, a Ben wahał się między uczuciem a urazą. Czułem ukłucie winy za każdym razem, gdy widziałem ich niepewność w stosunku do niej, ale przypominałem sobie, że to wybory Laury doprowadziły nas do tego miejsca. Pewnego piątkowego wieczoru Emma zapytała, czy może nocować u koleżanki. Zgodziłem się, ciesząc się, że znów odnajduję radość. Ben chciał spędzić noc w salonie, więc zbudowaliśmy fort z koców i przygotowaliśmy się na maraton filmowy. To była jedna z tych rzadkich nocy, gdy wszystko wydawało się w porządku. Około północy zadzwonił telefon. Nieznany numer. Zastanawiałem się, czy go nie zignorować, ale odebrałem, myśląc, że może chodzi o Emmę.
Pan Carter? Zapytał głos po drugiej stronie. To był policjant. Tak, odpowiedziałem, serce zamarło. Przykro mi, ale doszło do wypadku. Czas jakby się zatrzymał, gdy oficer tłumaczył. Emma i jej przyjaciółka wracały ze sklepu spożywczego, gdy pijany kierowca przejechał na czerwonym świetle. Samochód zjechał na chodnik, potrącając obie dziewczynki. Emma została przewieziona do szpitala, ale nie przeżyła. Droga do szpitala była zamazana. Ben został pod opieką sąsiadki, gdy ja pędziłem pustymi ulicami, dłonie trzęsły mi się na kierownicy. Po dotarciu na miejsce przywitała mnie pielęgniarka w korytarzu, jej twarz była pełna współczucia. Bardzo mi przykro, powiedziała cicho, prowadząc mnie do małego, sterylnego pokoju. Emma leżała na łóżku, nieruchoma. Jej ciemne włosy otaczały bladą twarz. Przez chwilę miałem nadzieję, że otworzy oczy. Usiadłem obok niej, ująłem jej dłoń. Była zimna. Zostałem tam przez wiele godzin, niezdolny się poruszyć, niezdolny myśleć. Świat zewnętrzny przestał mieć znaczenie. Liczyła się tylko cisza tego pokoju i pustka, która we mnie rosła. Laura przyjechała następnego ranka. Przez całą noc była nieosiągalna, a gdy weszła do szpitala, jej twarz się załamała. Osunęła się na kolana przy łóżku Emi, a jej szlochy wypełniły ciszę. Nie miałem w sobie siły, by ją pocieszyć. Moja własna żałoba była bezdenną otchłanią. Nie miałem już nic do dania. Następne dni były mgłą, organizacja pogrzebu, kondolencje, obecność przyjaciół i rodziny. Wszyscy mówili słowa, które brzmiały pusto. Ben trzymał się mnie kurczowo, jego małe ciało drżało, łzy płynęły, choć nie potrafił ich nazwać. Pogrzeb był jak sen. Ulubione piosenki Emi rozbrzmiewały, gdy na ekranie przesuwały się zdjęcia jej uśmiechniętej twarzy. Ludzie mówili o jej dobroci, śmiechu, marzeniach. Wyszedłem na środek, próbując znaleźć słowa, które oddadzą życie przerwane zbyt wcześnie. To ja miałem ją chronić, powiedziałem łamiącym się głosem. I zawiodłem. W tygodniach po pogrzebie Laura i ja znów się do siebie zbliżyliśmy, nie z miłości, ale przez wspólną żałobę. Zaczęła częściej zaglądać do domu, pomagała z Benem, dzieliła się wspomnieniami o Emi. Przez krótki moment wyglądało to, jakbyśmy znów byli zespołem, zjednoczeni bólem. Ale pęknięcia między nami wciąż istniały. Pewnego wieczoru, gdy Ben już spał, siedzieliśmy razem na ganku w ciszy. Nigdy nie przestałam cię kochać, powiedziała nagle.
Nie odpowiedziałem. Nie mogłem. Kiedyś te słowa znaczyłyby wszystko, ale teraz brzmiały jak echo czegoś, co dawno umarło. Tragedia stała się ciężarem, którego żadne z nas nie potrafiło unieść. Laura znów zaczęła się wycofywać. Jej wizyty stawały się coraz rzadsze, aż w końcu całkiem ustały. Ja rzuciłem się w wir pracy i obowiązków związanych z Benem, próbując wypełnić pustkę, którą zostawiła po sobie Emma. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałem, dom wydawał się pusty, a jej śmiech był jak duch nawiedzający każdy kąt. Pewnej nocy, kilka miesięcy później, znalazłem się w ulubionym parku Emi. Huśtawka skrzypiała na wietrze, a gwiazdy wydawały się błędsze niż kiedyś. Usiadłem na ławce, ściskając w dłoniach mały zeszyt Emi, jej pamiętnik, pełen rysunków i fragmentów marzeń. Tęsknię za tobą, wyszeptałem, głos mi się łamał. Tak mi przykro, Emmo. Łzy zamgliły mi wzrok, gdy siedziałem tam, pod ciężarem wszystkiego, co się wydarzyło. W tamtym momencie zrozumiałem, że życie już nigdy nie będzie takie samo. Pęknięcia powstałe podczas rozwodu, ból zdrady i straty nie były tylko bliznami. To były rany, które nigdy się do końca nie zagoją. Tragiczna ironia tego wszystkiego polegała na tym, że to nie zdrada Laury nas ostatecznie rozdzieliła. Nie rozwód, nie kłótnie, nie walka o dzieci. To był jeden bezsensowny moment, jedna nieodwracalna sekunda, która odebrała światło z naszego życia i zostawiła nas w cieniu.